Kłótnia, nie zastanawiaj się, kto ma rację lub kto jest lepszy. Nie bądź za ani przeciw. Bruce Lee na naszym ślubie. Ksiądz skądinąd dziś w Polsce dość znany ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi, podczas homilii przywołał przykład dzieci w piaskownicy, które bardzo często, ale i bardzo krótko kłócą się o coś, o zabawkę, sposób zabawy, miejsce czy cokolwiek innego. Czasem dochodzi kłótnia jest większa, czasem mniejsza, lecz chwilę potem dzieci bawią się znów w zgodzie. I jest dobrze, bo nie jest ważne, kto miał rację. W małżeństwie, powiedział wtedy, nie chodzi o to, żeby było sprawiedliwie i nie chodzi o rację. Chodzi o to, żeby było dobrze. A to, samo w sobie, nie musi mieć oparcia w racji któregoś z dzisiejszych małżonków czy sprawiedliwości. Kiedyś czytałem jedną z książek fantastyczno-naukowych i przeczytałem w niej definicję miłości, która do dziś do mnie przemawia. Miłość jest stanem, w którym szczęście innej osoby jest niezbędne dla twego własnego. Nie twierdzę, że pokocham cały świat. Nie chcę, żeby cały świat mnie kochał. Nie jestem cukierkiem, żeby każdy mnie lubił, powiedział kiedyś mój znajomy na mityngu. Tym niemniej te dwie wypowiedzi mniej więcej określają wzajemny stosunek do siebie mój i, jak myślę, mojej żony. Zdarza się nam posprzeczać, zdarzają się nam różnice zdań. Nawet nerwy. Najprzyjemniej jest potem się pogodzić. I znów razem iść przez życie.